Twoje słowa kształtują twoją rzeczywistość. Każda myśl, którą myślisz, każda fraza, którą powtarzasz, każde przekonanie, które nosisz w sobie, albo popycha cię do przodu, albo trzyma w miejscu. Niezależnie od tego, czy zdajesz sobie z tego sprawę, sposób, w jaki rozmawiasz ze sobą każdego dnia, określa twoją pewność siebie, twój sukces i jakość twojego życia. Większość ludzi żyje w pułapce własnego negatywnego dialogu wewnętrznego, powtarzając sobie, że nie są wystarczająco dobrzy, wystarczająco mądrzy, wystarczająco zdolni i nie zdając sobie z tego sprawy, zamieniają te słowa w swoją rzeczywistość. Ale co by było, gdybyś mógł to zmienić? Co by było, gdybyś przez następne 21 dni rozmawiał ze sobą w sposób, który cię buduje zamiast burzyć? To nie jest tylko wyzwanie, to mentalne przywrócenie równowagi. Przez 21 dni będziesz potwierdzać 7 zmieniających życie prawd. Każdego dnia 7 potężnych stwierdzeń, które przeprogramują twój mózg na sukces, pewność siebie i niepohamowany rozwój. Na początku te słowa mogą wydawać ci się obce, ale gdy będziesz je codziennie powtarzać, stanie się coś niesamowitego. Twoje myślenie się zmieni. Twoje wątpliwości zaczną zanikać. Twoje działania zaczną być zgodne z twoimi nowymi przekonaniami. Bo kiedy zmieniasz sposób, w jaki mówisz do siebie, zmieniasz sposób, w jaki siebie postrzegasz. A kiedy zmieniasz sposób, w jaki siebie postrzegasz, zmieniasz sposób, w jaki pojawiasz się w świecie. Więc jesteś gotowy? Przez następne 21 dni wypowiadaj te słowa. Wierz w nie i obserwuj, jak twoje życie się transformuje. Zaczynamy. Afirmacja pierwsza. Jestem wystarczający dokładnie taki, jaki jestem. Ile razy mówiłeś sobie, że nie jesteś wystarczająco dobry, że musisz być mądrzejszy, bogatszy, bardziej odnoszący sukcesy lub bardziej atrakcyjny, aby naprawdę być wartościowym. Żyjemy w świecie, który nieustannie sprawia, że czujemy się niekompletni. Jakbyśmy musieli stać się czymś więcej, zanim pozwolimy sobie poczuć wartość. Ale prawda jest taka, już teraz jesteś wystarczający. Dokładnie taki, jaki jesteś. Nie musisz nikomu udowadniać swojej wartości. Nie musisz zmieniać tego, kim jesteś, aby zasłużyć na miłość, sukces czy szczęście. Jedyne, czego potrzebujesz, to uświadomić sobie własną moc i zacząć potwierdzać tę prawdę. Jestem wystarczający. Przez następne 21 dni chcę, abyś powtarzał to sobie każdego ranka. Jestem wystarczający dokładnie taki, jaki jestem. Kiedy się budzisz, zanim sięgniesz po telefon, zanim pozwolisz zewnętrznemu światu na ciebie wpłynąć, przypomnij sobie tę prawdę. Bo jeśli nie kontrolujesz sposobu, w jaki rozmawiasz ze sobą, świat zrobi to za ciebie. A świat jest pełen głosów mówiących ci, że czegoś ci brakuje, że jesteś w tyle, że musisz się zmienić, aby być wartościowym.
Ale to kłamstwa, pomyśl o tym. Każda wielka osoba, którą podziwiasz, każdy przywódca, każdy innowator, każda pewna siebie i odnosząca sukcesy osoba miała moment, w którym musiała zdecydować się uwierzyć w siebie. Nie urodzili się bez strachu. Nie dostali pewności siebie w prezencie. Mieli wątpliwości tak jak ty, ale podjęli decyzję, by przestać czekać na pozwolenie i zacząć działać, jakby byli wystarczający. I w momencie, gdy to zrobili, wszystko się zmieniło. Pomyśl o Marii Skłodowskiej-Curie, kobieta w czasach, gdy nauka była domeną mężczyzn. Nie czekała, aż ktoś powie jej, że jest wystarczająco dobra. Wiedziała, że jej pasja i pracowitość są wystarczające. I zmieniła naukę na zawsze. Pomyśl o Robercie Lewandowskim. Chłopak z małego miasta, który marzył o wielkiej piłce nożnej. Nikt nie dawał mu wielkich szans. Ale on wiedział coś, czego inni nie wiedzieli, że jest wystarczający dokładnie taki, jaki jest. I ta wiara przeniosła go na szczyt światowego futbolu. Teraz wyobraź sobie, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś w pełni uwierzył w tę afirmację. Gdybyś przestał szukać akceptacji, gdybyś przestał przepraszać za to, kim jesteś. Gdybyś miał absolutną pewność, że zasługujesz na to, by zajmować przestrzeń, zasługujesz, by być słyszanym, zasługujesz na życie, o którym marzysz dokładnie taki, jaki jesteś. Wyobraź sobie, jak wchodziłbyś do pokoju. Wyobraź sobie, jakbyś mówił. Wyobraź sobie decyzje, które podejmowałbyś, gdybyś nigdy więcej nie wątpił w swoją wartość. Problem nie polega na tym, że nie jesteś wystarczający. Problem polega na tym, że jeszcze nie pozwoliłeś sobie w to uwierzyć. Nosisz w sobie wątpliwości tak długo, że wydają ci się naturalne. Ale co by było, gdybyś przez 21 dni zrobił coś innego? Co by było, gdybyś każdą negatywną myśl, każdą samokrytykę, każdą wątpliwość zastąpił tym jednym potężnym stwierdzeniem? Jestem wystarczający. Oto co się stanie, gdy zobowiążesz się do tego. W pierwszym tygodniu zaczniesz zauważać, kiedy myślisz o sobie negatywnie. Uświadomisz sobie, jak często wątpisz w siebie i zaczniesz zastępować tę wątpliwość wiarą. W drugim tygodniu zaczniesz czuć się inaczej. Zaczniesz zachowywać się z większą pewnością siebie. Przestaniesz się tłumaczyć. Przestaniesz przepraszać za to, kim jesteś. Przestaniesz czuć, że musisz zasłużyć na swoje miejsce w świecie. W trzecim tygodniu całkowicie przeprogramujesz swój umysł. Twoje działania zaczną odzwierciedlać twoje nowe przekonania. Będziesz chodził z podniesioną głową, mówił jaśniej, zajmował przestrzeń bez wahania.
A świat zareaguje, bo kiedy wierzysz w siebie, inni też w ciebie wierzą. Sposób, w jaki rozmawiasz ze sobą, ma większe znaczenie niż cokolwiek innego. Jeśli będziesz sobie powtarzać, że nie jesteś wystarczający, będziesz żył w rzeczywistości, która to odzwierciedla. Ale jeśli zaczniesz potwierdzać każdego dnia, że jesteś wystarczający, stworzysz rzeczywistość, w której to prawda. Więc dzisiaj i każdego dnia przez następne 21 dni chcę, abyś to powiedział. Jestem wystarczający dokładnie taki, jaki jestem. Powiedz to rano. Powiedz to, kiedy wątpliwości się wkradną. Powiedz to przed snem. I nie tylko to mów, uwierz w to. Bo w momencie, gdy to zrobisz, twoje życie zacznie się zmieniać. Afirmacja druga. Każde wyzwanie, z którym się spotykam, czyni mnie silniejszym. Życie jest pełne wyzwań. Bez względu na to, kim jesteś, bez względu na to, jak bardzo się przygotujesz, zawsze będą przeszkody, trudności i momenty, które cię testują. Ale oto prawda, te wyzwania nie są po to, by cię złamać. Są po to, by cię zbudować. Najsilniejsi, najbardziej odnoszący sukcesy, najbardziej odporni ludzie na świecie to nie ci, którzy mieli łatwe życie. To ci, którzy napotkali przeszkody i wykorzystali je, by stać się silniejszymi, mądrzejszymi i nie do powstrzymania. W tej chwili możesz mierzyć się z trudnościami. Może to trudności finansowe, zawodowe niepowodzenia, osobiste straty lub momenty zwątpienia, w których czujesz, że chcesz się poddać. Może czujesz, że życie jest niesprawiedliwe, że rzeczy nie układają się tak, jak planowałeś, ale zamiast pytać, dlaczego to mi się przytrafia, chcę, abyś zmienił swoje myślenie. Chcę, abyś zapytał, czego mnie to uczy. Bo każde wyzwanie, każda porażka, każda trudność przygotowuje cię do czegoś większego. Przez następne 21 dni chcę, abyś powtarzał tę afirmację. Każde wyzwanie, z którym się spotykam, czyni mnie silniejszym. Powiedz to rano. Powiedz to, gdy coś pójdzie nie tak. Powiedz to przed snem, bo w momencie, gdy zaczniesz w to wierzyć, twoje życie się zmieni. Kiedy przestaniesz postrzegać wyzwania jako rzeczy, które cię powstrzymują i zaczniesz je widzieć jako narzędzia, które cię kształtują, staniesz się nie do zatrzymania. Pomyśl o najbardziej odnoszących sukcesy ludziach na świecie. Myślisz, że mieli łatwą drogę? Nie. Ponieśli porażki, cierpieli, przegrywali. Ale zamiast pozwolić tym porażkom się zdefiniować, wykorzystali je, by stać się silniejszymi. Pomyśl o Chopinie. Musiał opuścić Polskę jako młody człowiek. Nigdy nie wrócił do ukochanej ojczyzny. To złamałoby wielu ludzi, ale zamiast poddać się rozpaczy, przekuł swój ból w najpiękniejszą muzykę, jaką świat kiedykolwiek słyszał. Jego cierpienie stało się jego siłą. Pomyśl o Lewym. Ile razy słyszał: nie jesteś wystarczająco szybki, nie jesteś wystarczająco dobry.
Ale każda krytyka, każda porażka, każdy trudny trening uczyniły go silniejszym. Nie pozwolił, by wątpliwości innych go powstrzymały. Wykorzystał je jako paliwo. Różnica między tymi, którzy odnoszą sukces, a tymi, którzy tego nie robią, nie polega na talencie. To odporność. Teraz wyobraź sobie, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś widział każde wyzwanie jako lekcję, jako kamień milowy. Zamiast czuć się pokonanym, gdy coś idzie nie tak, przypominasz sobie, to czyni mnie silniejszym. To czegoś mnie uczy. To przygotowuje mnie na następny poziom. Kiedy trenujesz swój umysł, by myśleć w ten sposób, stajesz się potężny ponad wszelką miarę. Przestajesz bać się porażki. Przestajesz zniechęcać się przeszkodami. I zaczynasz przyjmować wyzwania, bo wiesz, że kształtują cię w osobę, którą masz się stać. W pierwszym tygodniu tej afirmacji zaczniesz zauważać swoje reakcje na wyzwania. Może się frustrujesz. Może czujesz, że chcesz się poddać. Może wątpisz w siebie. To normalne, ale w momencie, gdy rozpoznasz te myśli, zastąp je tą afirmacją. Każde wyzwanie, z którym się spotykam, czyni mnie silniejszym. Powtarzaj to, aż w to uwierzysz. W drugim tygodniu coś się zmieni. Zaczniesz inaczej postrzegać problemy. Zamiast widzieć porażkę jako koniec, zobaczysz ją jako test, lekcję, moment wzrostu. Zaczniesz czuć kontrolę nad swoimi trudnościami, uświadamiając sobie, że one cię nie definiują. Ty definiujesz, jak na nie reagujesz. W trzecim tygodniu przejdziesz transformację. Wybudujesz mentalność zwycięzcy. Nie będziesz się już bał wyzwań, bo zrozumiesz, że cię budują. Będziesz wchodził w każdą sytuację, czy to zawodową szansę, finansową trudność, osobisty konflikt, z pewnością, że jesteś wystarczająco silny, by sobie z tym poradzić. To jest klucz do sukcesu. Życie nie polega na unikaniu problemów. Polega na stawaniu się kimś, kto się nad nimi wznosi. Kimś, kto nie ucieka przed wyzwaniami, ale je przyjmuje, wiedząc, że są szansami na rozwój. A najlepsza część? Kiedy tak trenujesz swój umysł, stajesz się nieustraszona osoba. Przestajesz wahać się. Przestajesz czekać na idealne warunki. Zaczynasz działać, podejmować odważne ruchy i wkraczać w swoją moc. Więc teraz, bez względu na wyzwanie, z którym się mierzysz, chcę, abyś to powiedział. To czyni mnie silniejszym. To przygotowuje mnie do wielkości. Rozwijam się, uczę się i staję się nie do powstrzymania. Powiedz to każdego ranka. Powiedz to za każdym razem, gdy życie cię testuje. Powiedz to, gdy czujesz, że chcesz się poddać. Bo w momencie, gdy w pełni w to uwierzysz, nic nigdy więcej cię nie powstrzyma. Afirmacja trzecia. Mój umysł jest potężnym magnesem dla sukcesu i pozytywności. Twoje myśli kształtują twoją rzeczywistość każdego dnia. Niezależnie od tego, czy zdajesz sobie z tego sprawę, Sposób, w jaki myślisz, słowa, które sobie powtarzasz i przekonania, które nosisz w swoim umyśle, nieustannie przyciągają ludzi, możliwości i doświadczenia do twojego życia. Twój umysł jest magnesem, przyciągającym to, na czym skupiasz się najbardziej. Jeśli skupiasz się na negatywności, znajdziesz więcej negatywności. Jeśli skupiasz się na problemach, zobaczysz więcej problemów. Ale jeśli wytrenujesz swój umysł, by skupiał się na sukcesie, obfitości i pozytywności, twoje życie zacznie się zmieniać w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Przez następne 21 dni chcę, abyś powtarzał te afirmacje każdego ranka. Mój umysł jest potężnym magnesem dla sukcesu i pozytywności. Powiedz to z przekonaniem. Poczuj to. Uwierz w to. Bo kiedy to mówisz, nie tylko wypowiadasz słowa, programujesz swój podświadomy umysł, by dostosował się do sukcesu. Pomyśl o tym w ten sposób. Twój mózg jest jak wyszukiwarka. Cokolwiek w nią wpiszesz, będzie szukał dowodów na jej poparcie. Jeśli będziesz sobie powtarzać zawsze ponoszę porażkę, nic mi nigdy nie wychodzi, nigdy nie mam szczęścia, twój mózg znajdzie dowody na te przekonania i je wzmocni. Ale kiedy zaczniesz mówić przyciągam sukces bez wysiłku, możliwości płyną do mnie. Wszystko działa na moją korzyść. Twój umysł zacznie filtrować twoje doświadczenia inaczej. Zaczniesz zauważać możliwości tam, gdzie wcześniej widziałeś przeszkody. Zaczniesz przyciągać ludzi, którzy są zgodni z twoją wizją. Odnoszący sukcesy ludzie nie mają szczęścia. Nie są wybrani. Nie urodzili się ze specjalną przewagą. Jedyne, co opanowali, to kontrolowanie swojego sposobu myślenia. Oczekują sukcesu. Wierzą w swoją zdolność do tworzenia możliwości. I z powodu tego przekonania podejmują działania z pewnością siebie, co prowadzi do rezultatów. Wyobraź sobie, że wytrenowałeś swój umysł, by działał w ten sam sposób. Co by było, gdybyś zamiast budzić się i martwić o wszystko, co może pójść nie tak, zaczął się budzić z przekonaniem, że dobre rzeczy do ciebie przychodzą? Co by było, gdybyś zamiast bać się porażki, oczekiwał sukcesu? Co by było, gdybyś zamiast zakładać, że rzeczy nie ułożą się dobrze, zakładał, że się ułożą? Ta jedna zmiana w myśleniu może zmienić wszystko. W pierwszym tygodniu tej afirmacji zaczniesz uświadamiać sobie swoje myśli. Za każdym razem, gdy przyłapiesz się na mówieniu czegoś negatywnego, zatrzymaj się. Zastąp to tą afirmacją. Mój umysł jest potężnym magnesem dla sukcesu i pozytywności. Im częściej to powtarzasz, tym bardziej twój mózg zacznie się przeprogramowywać, by szukać sukcesu zamiast porażki. W drugim tygodniu zaczniesz zauważać małe zmiany. Może nieoczekiwana możliwość pojawi się na twojej drodze. Może rozmowa z odpowiednią osobą otworzy nowe drzwi. Może nagle poczujesz się bardziej pewny siebie w sytuacjach, które kiedyś cię denerwowały.
To nie jest przypadek. To twój umysł dostosowuje się do sukcesu, którego teraz oczekujesz. W trzecim tygodniu poczujesz poważną transformację. Cała twoja energia się zmieni. Naturalnie zaczniesz widzieć możliwości zamiast przeszkód. Zaczniesz czuć głębokie poczucie pewności, jakby świat działał na twoją korzyść. Bo tak jest. A powodem jest to, że zaprogramowałeś swój umysł, by oczekiwać sukcesu. Stałeś się kimś, kto go przyciąga. Świat nie daje ci tego, czego chcesz. Daje ci to, czego oczekujesz i czego wierzysz, że zasługujesz. Więc od dzisiaj zobowiąż się do tego przekonania. Mój umysł jest magnesem dla sukcesu i pozytywności. Powiedz to każdego ranka. Powiedz to, gdy wątpliwości próbują się wkraść. Powtarzaj to, aż stanie się twoją rzeczywistością, bo gdy w pełni w to uwierzysz, zaczniesz tym żyć. Afirmacja czwarta. Działam z pewnością siebie. Nawet gdy czuję strach, strach powstrzymuje większość ludzi przed życiem, jakiego naprawdę chcą. Trzyma ich w miejscu. Zmusza do nadmiernego myślenia o każdej decyzji, czekania na idealny moment, wahania się zamiast podejmowania działań. Strach szepcze im do ucha, a co jeśli poniesiesz porażkę? Co pomyślą ludzie? Nie jesteś gotowy. I nie zdając sobie z tego sprawy, wierzą w te kłamstwa. Pozwalają, by strach ich kontrolował. Pozwalają mu dyktować swoje wybory, działania, a ostatecznie przyszłość. Ale co by było, gdybyś mógł się uwolnić? Co by było, gdybyś przestał czekać, aż poczujesz się pewnie i zaczął działać z pewnością, nawet gdy strach wciąż tam jest? Prawda jest taka, pewność siebie to nie brak strachu. Pewność siebie to podejmowanie działań pomimo strachu. Każda odnosząca sukcesy osoba, którą podziwiasz, każdy przywódca, każdy innowator, każdy sportowiec, wszyscy czują strach. Różnica polega na tym, że nie pozwalają strachowi decydować, co robią. Idą naprzód mimo wszystko, podejmują ryzyko, przebijają się przez dyskomfort i dzięki temu rosną silniej. Ich pewność siebie rośnie i tworzą sukces, w który kiedyś wątpili, że jest możliwy. Przez następne 21 dni chcę, abyś potwierdzał, działam z pewnością siebie, nawet gdy czuję strach. Każdego ranka to powiedz. Przed ważną decyzją to powiedz. Za każdym razem, gdy strach próbuje cię powstrzymać, to powiedz. Bo w momencie, gdy zaczniesz to potwierdzać, twój umysł zaczyna się zmieniać. Nie czekasz już, aż poczujesz się gotowy. Nie wahasz się już. Trenujesz się, by najpierw działać, a pewność przyjdzie za tobą. Wyobraź sobie, jak inne byłoby twoje życie, gdybyś przestał pozwalać strachowi cię kontrolować. Ile możliwości byś wykorzystał? Ile marzeń już byś osiągnął? Jak daleko byś był, gdybyś po prostu działał zamiast nadmiernie myśleć, wątpić i wahać się?
Rzeczywistość jest taka. Im dłużej czekasz, tym trudniej to się staje. Za każdym razem, gdy się wahasz, za każdym razem, gdy pozwalasz strachowi podjąć decyzję za ciebie, wzmacniasz przekonanie, że nie jesteś zdolny. Ale za każdym razem, gdy działasz pomimo strachu, za każdym razem, gdy robisz krok do przodu, dowodzisz sobie, że jesteś zdolny, że możesz to znieść, że jesteś silniejszy niż myślisz. W pierwszym tygodniu tej afirmacji zaczniesz zauważać, jak często strach próbuje cię powstrzymać. Może to strach przed wypowiedzeniem się, strach przed rozpoczęciem czegoś nowego, strach przed porażką, strach przed odrzuceniem. Zwróć uwagę. Za każdym razem, gdy poczujesz ten strach, zamiast się wycofać, zrób jeden mały krok do przodu. Zrób to mimo wszystko. Nawet jeśli serce ci bije, nawet jeśli ręce ci się trzęsą, nawet jeśli umysł jest pełen wątpliwości. Powiedz tę afirmację, a potem działaj. W drugim tygodniu coś się zmieni. Strach nadal będzie tam, ale nie będzie tak potężny. Zaczniesz zdawać sobie sprawę, że większość rzeczy, których się bałeś, nigdy nie była tak zła, jak sobie wyobrażałeś. Poczujesz rosnące poczucie pewności siebie. Nie dlatego, że strach zniknął, ale dlatego, że udowodniłeś sobie, że możesz sobie z nim poradzić. W trzecim tygodniu zbudujesz momentum. Podjąłeś działanie tak wiele razy pomimo strachu, że zacznie ci się to wydawać naturalne. Nie będziesz się wahać tak jak kiedyś. Nie będziesz tak bardzo wątpił w siebie. Zaczniesz poruszać się przez życie inaczej, z mocą, z pewnością, z mentalną postawą kogoś, kto przejmuje kontrolę nad swoją przyszłością, zamiast czekać, aż się wydarzy. Największym błędem, jaki możesz popełnić, jest wiara, że pewność siebie przychodzi pierwsza. Pewność siebie buduje się w działaniu. Nie budzisz się pewnego dnia nagle nieustraszon. Stajesz się nieustraszona osoba, działając pomimo strachu raz za razem. Nie czekasz, aż poczujesz się gotowy. Podejmujesz działanie i robiąc to, stajesz się gotowy. Pomyśl o tym. Za każdym razem, gdy działasz z pewnością pomimo strachu, stajesz się potężniejszy. Za każdym razem, gdy pozwalasz strachowi cię powstrzymać, wzmacniasz wątpliwości w siebie. Którą wersję siebie chcesz zbudować? Tę, która czeka, waha się i żałuje? Czy tę, która się porusza, podejmuje działania i tworzy życie, jakiego naprawdę chce? Więc dzisiaj i każdego dnia przez następne 21 dni chcę, abyś sobie przypomniał. Działam z pewnością siebie, nawet gdy czuję strach. Powiedz to. Uwierz w to, żyj tym. Bo w momencie, gdy to zrobisz, całe twoje życie się zmieni.
Afirmacja piąta. Przyciągam odpowiednich ludzi i możliwości do mojego życia. Twoje życie jest odzwierciedleniem ludzi, którymi się otaczasz i możliwości, które wpuszczasz do swojej przestrzeni. Niezależnie od tego, czy zdajesz sobie z tego sprawę, twoja energia, sposób myślenia i przekonania działają jak magnes, przyciągając określone doświadczenia, relacje i okoliczności. Jeśli ciągle myślisz, że nie masz szczęścia, że dobre możliwości nigdy do ciebie nie przychodzą, że zawsze trafiasz na niewłaściwych ludzi, będziesz nadal widzieć to odbite w swoim życiu. Ale jeśli zmienisz swój sposób myślenia i zaczniesz potwierdzać, przyciągam odpowiednich ludzi i możliwości do mojego życia, wszystko się zmieni. Przez następne 21 dni chcę, abyś powtarzał tę afirmację każdego ranka. Przyciągam odpowiednich ludzi i możliwości do mojego życia. Powiedz to z pewnością, powiedz to z wiarą, bo sposób, w jaki rozmawiasz ze sobą, określa, co wpuszczasz do swojego świata. Każdy wielki sukces, każde przełomowe osiągnięcie, każda zmieniająca życie możliwość zazwyczaj dzieje się dzięki połączeniu, przypadkowemu spotkaniu, drzwiom, które otworzyły się w odpowiednim czasie. Ale te drzwi nie otwierają się przypadkowo. Otwierają się, gdy jesteś w zgodzie z energią sukcesu, rozwoju i obfitości. Kiedy wierzysz, że odpowiedni ludzie cię znajdą, kiedy wierzysz, że możliwości są na twojej drodze, twoje działania i sposób myślenia zmieniają się, by te przekonania stały się rzeczywistością. Przez pierwszy tydzień tej afirmacji uświadom sobie energię, którą wnosisz w sytuację. Jak się zachowujesz, gdy spotykasz nowych ludzi? Zakładasz, że mogą wnieść wartość do twojego życia? Jak reagujesz na możliwości? Przyjmujesz je, czy wahasz się z powodu strachu? W drugim tygodniu zaczniesz zauważać małe zmiany. Może otrzymasz nieoczekiwany telefon od kogoś, kto może ci pomóc. Może znajdziesz się we właściwym miejscu o właściwym czasie. Te zmiany to nie przypadki. To rezultat zmiany twojej mentalności. W trzecim tygodniu zaczniesz przyciągać wysokiej jakości relacje. Ludzi, którzy cię inspirują, wspierają i pchają do celów. Przestaniesz tolerować negatywność. Będziesz naturalnie grawitować w stronę osób, które dzielą twoją wizję, więc przez 21 dni zobowiąż się mówić: przyciągam odpowiednich ludzi i możliwości do mojego życia. Afirmacja szósta. Zasługuję na życie pełne szczęścia, sukcesu i spokoju. Jak często mówisz sobie, że jesteś godny szczęścia? Dla wielu ludzi szczęście wydaje się czymś, na co muszą zasłużyć. Sukces wydaje się czymś, o co muszą walczyć. Spokój wydaje się czymś, co przychodzi dopiero po osiągnięciu wystarczająco dużo. Ale prawda jest taka, nie musisz udowadniać swojej wartości.
Już zasługujesz na te rzeczy. Dokładnie taki, jaki jesteś. Przez następne 21 dni chcę, abyś potwierdzał każdego ranka. Zasługuję na życie pełne szczęścia, sukcesu i spokoju. Powiedz to głośno, poczuj te słowa, bo sposób, w jaki rozmawiasz ze sobą, określa, co wpuszczasz do swojego życia. Szczęście to nie nagroda, to wybór. Sukces to nie coś, co ci się przytrafia. To coś, z czym się dostrajasz. Spokój to nie coś, na co musisz zasłużyć. To coś, co tworzysz. W pierwszym tygodniu uświadom sobie, jak często odmawiasz sobie radości. Jak często umniejszasz swoje osiągnięcia. Jak często powstrzymujesz się od celebrowania siebie. Zwróć uwagę na te momenty. Za każdym razem, gdy przyłapiesz się na takim myśleniu, zastąp to. Zasługuję na szczęście, sukces i spokój teraz. W drugim tygodniu zaczniesz czuć więcej wdzięczności. Zaczniesz dostrzegać małe momenty szczęścia i doceniać je. Zaczniesz czuć się godny sukcesu. Naturalnie będziesz chronić swój spokój, wybierając odejście od rzeczy, które go zakłócają. W trzecim tygodniu ta afirmacja stanie się częścią ciebie. Nie będziesz już czuł winy za cieszenie się życiem. Przestaniesz sabotować własny sukces. Przestaniesz pozwalać stresowi kontrolować twój umysł, bo będziesz wiedział, że spokój to twój naturalny stan. Nie musisz czekać, nie musisz się udowadniać. Jesteś już godny. Więc powiedz to. Zasługuję na życie pełne szczęścia, to sukcesu i spokoju. Afirmacja siódma. Kontroluję swoje przeznaczenie. Nadchodzi moment w życiu, gdy musisz zdecydować, czy będziesz twórcą swojej historii, czy tylko widzem. Większość ludzi spędza życie reagując. Reagując na okoliczności, na opinie innych, na strach i wątpliwości. Pozwalają, by życie się im przytrafiało, zamiast wziąć kontrolę. Ale ty jesteś inny. Nie jesteś tylko pasażerem we własnym życiu. Jesteś kierowcą. I od tego momentu musisz przyjąć tę prawdę. Przez następne 21 dni chcę, abyś potwierdzał każdego ranka. Kontroluję swoje przeznaczenie. Powiedz to z przekonaniem. Powiedz to z mocą, bo sposób, w jaki rozmawiasz ze sobą, określa wybory, które podejmujesz. A wybory, które podejmujesz, określają twoją przyszłość. Każda decyzja, którą podjąłeś do tej pory, doprowadziła cię tam, gdzie jesteś dzisiaj. I to potężne uświadomienie, bo jeśli twoje przeszłe wybory stworzyły twoją teraźniejszość, to oznacza, że twoje obecne wybory kształtują twoją przyszłość. Ludzie, którzy osiągają wielkość, nie czekają na pozwolenie.
Nie czekają na idealny moment. Działają, podejmują decyzje. A kiedy podejmują decyzje, życie porusza się na ich korzyść. W pierwszym tygodniu zacznij zauważać, jak często pozwalasz życiu się tobie przytrafiać. Jak często wahasz się zamiast działać. Za każdym razem, gdy poczujesz się bezsilny, zatrzymaj się. Przypomnij sobie, kontroluję swoje przeznaczenie. W drugim tygodniu zaczniesz podejmować odważniejsze wybory. Zaczniesz pytać siebie, gdybym naprawdę kontrolował swoje życie, jaką decyzję podjąłbym teraz? I wtedy podejmiesz tę decyzję. Nie w oparciu o strach, ale w oparciu o przyszłość, którą chcesz stworzyć. W trzecim tygodniu wszystko się zmienia. Poczujesz głębokie poczucie mocy w sobie. Nie będziesz już czekał, aż życie się zmieni. Zaczniesz je sam zmieniać. Przestaniesz szukać wymówek i zaczniesz podejmować ruchy. To jest prawdziwa wolność. Kiedy przejmujesz kontrolę nad swoim przeznaczeniem, już nie jesteś więźniem przeszłości. Już nie jesteś ograniczony tym, co inni uważają za możliwe. Jesteś wolny, by zaprojektować swoje życie dokładnie tak, jak chcesz. Więc przez następne 21 dni zobowiąż się, kontroluję swoje przeznaczenie. Mów to, wierz w to. Działaj zgodnie z tym, bo w momencie, gdy to zrobisz, wszystko w twoim życiu zacznie się zmieniać. Słowa są potężne. To, co sobie powtarzasz, staje się podstawą twoich przekonań, działań i ostatecznie rzeczywistości. Przez lata mogłeś wypowiadać słowa wątpliwości i ograniczeń, ale teraz zaczynasz mówić te 7 potężnych afirmacji każdego dnia i przeprogramowujesz swój umysł na pewność siebie, sukces i transformację. Zobowiąż się. Wypowiadaj te słowa każdego dnia przez 21 dni i obserwuj, jak twoje życie się transformuje.